Dzień dobry w piątek, moi drodzy. Witam Was serdecznie. Mamy dzisiaj 28 dzień lipca 2023. Jak zwykle w piątek omówimy sobie dzień dzisiejszy i takie króciutkie kilka zdań na temat soboty i niedzieli. A więc rozpoczynamy od piątku. Dzień pod wibracją szóstki. Natomiast księżyc od wczesnych godzin, takich nocnych w zasadzie, bo to jest druga z minutkami, on przeszedł już do znaku Strzelca, a więc Strzelec. Co to za energia? No myślę, że ta szóstka będzie dzisiaj nietypowa, bo w normalnych okolicznościach pewnie byłby to taki spokojny dzień, który być może nawet chcielibyśmy spędzić w domu, zająć się jakimiś sprawami właśnie naszej rodziny, naszego domu. Może gotowanie, może sprzątanie, może w jakimś stopniu tam upiększanie naszego właśnie domu, wnętrza czy też ogrodu, ewentualnie spotkanie z przyjaciółmi, no i spędzenie jakiegoś takiego miłego popołudnia. Tak, ale kochani, skoro mamy Strzelca, to wydaje mi się, że tutaj dojdzie trochę więcej energii, trochę więcej działania i już nie będzie tak spokojnie, harmonijnie i nudno, tylko właśnie więcej radości, więcej przygód, większe takie pragnienie właśnie do tego, aby doświadczyć czegoś nowego, bo strzelce są zawsze zainteresowane właśnie nie tyle powtarzaniem jakichś dróg, które już znają, o ile właśnie podążanie w jakichś nowych kierunkach. A więc zarówno wyruszenie w podróż może się dzisiaj zdarzyć, tak? Mogą oczywiście dziać się różne rzeczy, różne plany, które dzisiaj będziecie sobie przygotowywać, będą miały naprawdę duży rozmach, no bo to Strzelec. No i cóż, no myślę, że będziemy w kontakcie oczywiście z wieloma osobami, z naszymi znajomymi, możemy się spotykać, możemy też dzisiaj rozmawiać z osobami gdzieś tam z dalekich krajów, tak, które są gdzieś na obczyźnie na ten moment. No i myślę, że niezależność w dużym stopniu też się dzisiaj nam powinna pokazać, a więc chcemy być niezależni, wolni, samorządni, samowystarczalni, tak? Więc raczej nie chcemy, żeby ktoś nam cokolwiek narzucał. No i teraz podążając za tą energią, kochani, patrzymy na karty. Jeżeli chodzi o baranka, baran ma dzisiaj piątkę kielichów, więc drogi baranie, dla Ciebie troszeczkę smutna karta, bo to jest karta jakiegoś żalu, jakiejś odniesionej straty, takiej troszkę też utraty nadziei, kiedy już właściwie można powiedzieć poddajecie się i nie bierzecie pod uwagę to, że jeszcze możecie wygrać, tak, w tym temacie, o którym mówimy, tak, dla każdego może być inny kierunek. Na pewno to jakieś potknięcie było, no coś się takiego wydarzyło, że czujecie się właśnie rozczarowani, może wręcz nawet pokonani, no i czujecie, że Może tam nawet jakaś łezka się w oku zakręcić, a jeżeli nie, no to przynajmniej ból i smutek w serduszku jest. Jednak ta karta zawsze, ja też to lubię powtarzać, bo ona niesie ze sobą nadzieję, więc warto właśnie może na to nawet nałożyć nacisk i temu się bardziej przyjrzeć. Nadzieja na lepsze jutro, więc jeżeli dzisiaj przeżyjesz to, co trudnego się wydarzyło, zamkniesz te drzwi i pójdziesz w nowe, to jutrzejszy dzień może być już o wiele piękniejszy i to, myślę, jest właśnie pozytyw tego. Kochani, poparcie. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym. Może zamiast skupiać się na sobie, właśnie trzeba komuś pomóc i może to Was wyzwoli z tej energii. Kochani, czwórka monet dla byka, więc drogi byku, ty dzisiaj mocno trzymasz w swoich rękach zarówno kwestie finansowe, jak i w ogóle kontrolę jakąś taką nad wszystkim, co wokół ciebie, nad swoim również domem, swoją rodziną, swoim związkiem, swoimi najbliższymi, swoimi dziećmi. Myślę, że blokujesz tutaj zmiany. Na pewno nie chcesz żadnych zmian w swoim życiu. Chcesz, żeby wszystko zachowało tak zwany status quo, niech się dzieje wszystko tak jak jest, niech to się powtarza, niech to będzie takie właśnie pewne, spokojne, a ty chętnie w tą powtarzalność wejdziesz. Bardzo możliwe, że księżyc w znaku Strzelca zechce cię z tej właśnie powtarzalności dzisiaj wytrącić, więc takie sytuacje mogą mieć miejsce, ale ty będziesz się mocno przed tym bronił. Na pewno trudno ci będzie dzisiaj wydawać pieniądze, na pewno trudno ci będzie też dzisiaj zmienić zdanie na jakikolwiek temat. Może ktoś obok ciebie się pojawić, kto będzie cię próbował przekonać do czegoś, przedstawić ci jakąś sprawę z różnych stron, być może właśnie zachęcić cię, ale myślę, że będziesz dzisiaj nieugięty i raczej to jest misja skazana na niepowodzenie. A karta dla byka, szacunek dla samego siebie. Au, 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 szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. No tak dokładnie byk się będzie dzisiaj zachowywał. Tylko zaufanie do tego, co ja myślę, co ja czuję i co ja uważam do moich własnych poglądów. Kochani bliźnięta. Bliźnięta mają dzisiaj piątkę denarów, więc karta, która mówi o poczuciu braku. To są takie trudne chwile, kiedy nie czujemy się dobrze. Może to być również związane z takim naszym samopoczuciem, jeżeli chodzi o zdrowie, o nasz organizm, ale również z powodu na przykład braku czegoś, czego potrzebujemy, nie mamy tego w zasięgu, braku finansowego, braku jakiegoś przedmiotu, jakiejś rzeczy, która na ten moment jest nam potrzebna i to nas gdzieś tam frustruje, tak, bo nie mamy tego. Ale również takie odrzucenie, że ktoś nas gdzieś od siebie odpycha, odrzuca, nie daje nam szansy i to też jest powód do frustracji i do tego takiego kiepskiego samopoczucia. Na pewno warto też szukać jakiejś pomocy medycznej, jeżeli taka sytuacja tutaj byłaby związana właśnie z tym samopoczuciem, to warto oczywiście też takiej pomocy poszukać i na to się otworzyć. A karta dla Was, kochani, to cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. No i kochani, as mieczy dla raczka. Więc drogi raku, no na pewno jakiś nowy pomysł, tak? Może dzisiaj do Ciebie coś takiego przyjść, co sprawi, że Twoje myślenie zostanie zupełnie gdzieś tam na inne tory przestawione, czyli jakieś takie olśnienie, tak? Nagle zaczynasz rozumieć, dlaczego coś się dzieje w taki, a nie inny sposób, tak? Możesz jakieś fakty ze sobą połączyć, możesz jakieś wnioski wyciągnąć, możesz też analizować jakąś sytuację i zrozumieć właśnie, co tu się wydarzyło. Do tej pory być może nie wszystko było dla Ciebie jasne, oczywiste, wręcz nawet mogło być jakąś tajemnicą, mogło być ukryte, a dzisiaj myślę, że to zrozumiesz, no i łatwiej będzie Ci stawić czoła wtedy temu problemowi, czy tej sprawie, obojętnie w jaką to stronę miałoby tutaj iść. I karta dla raka to zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. No akurat as mieczy nie do końca idzie za głosem serca, ale być może trzeba tutaj wszystko zrównoważyć. Kochani, lew. U lwa dzisiaj as buław, czyli karta, która mówi o aktywności, o takim nowym jakimś pomyśle też, nowym działaniu, dużej chęci do działania i do tej właśnie aktywności. Możecie jakiś wymyśleć dzisiaj lepszy sposób na coś, jakieś rozwiązanie znaleźć. Możecie rozwijać swój potencjał, możecie rozpoczynać nową pracę, nowe znajomości, nowe związki, nowe pasje, jakieś hobby odkrywać, tak? Czy właśnie w coś nowego, jakiś pomysł taki, na który wpadacie i on będzie z Wami mocno rezonował. Na pewno warto dzisiaj stymulować swoją wyobraźnię, bo ona nas może zaprowadzić w takie no, nieznane dotąd rejony, powiedzmy. No i myślę, że znajdziecie też rozwiązanie na jakieś pytanie, które gdzieś tam w głowie Waszej się być może od jakiegoś czasu kluje, tak? Przemieszcza, pokazuje i dzisiaj będziecie wiedzieć, co dalej. No i oczywiście duża pasja, namiętność, seksualność również w tej karcie jest zawarta. I działanie do tego, no cóż innego jak nie działanie w asie buław. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Kochani, Panna. Panna ma dzisiaj dziewiątkę mieczy, karta dość trudna, która mówi o bardzo takim ciężkim położeniu, można powiedzieć, tak? To jest karta zamartwiania się, karta płaczu, udręczenia, poczucia winy, wyrzutów sumienia, karta nieprzespanej nocy, no ogólnie takiego załamania, tak, wątpienia w ogóle w to, że może być jeszcze coś dobrze, że wszystko się poukłada. Takie bardzo negatywne myśli, czarnowictwo, uprawianie właśnie takiego czarnowictwa. No niestety można wręcz odchorować te problemy, ponieważ tutaj psychosomatyka bardzo szybko niestety reaguje. No i też takie kręcenie się w kółko wokół tego problemu, czyli nie jesteście w stanie na moment nawet skupić się na czymś innym. Nawet jeżeli próbujecie coś innego robić, to ten jakby problem cały czas jest w głowie, nawet jeżeli nie jako główna myśl, to z tyłu cały czas się kołacze. Więc na pewno będziecie się czuli przytłoczeni. No mam nadzieję, że uda się Wam z tej energii jak najszybciej wyjść, bo to jest wręcz taka równia pochyła do depresji, a przed tym należy się oczywiście bronić, jak tylko możemy. Możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Może właśnie o to chodzi, żeby uwolnić się od przeszłości, oczyścić. Być może to pomoże Wam wyjść z dziewiątki mieczy. No i kochani, waga. Waga ma dzisiaj dwójkę monet, więc droga wago, będziesz dzisiaj na pewno się zastanawiać nad czymś, żonglować być może sytuacją, a być może pieniędzmi, bo czasem w tej karcie też właśnie żonglujemy na przykład pomiędzy jednym a drugim rachunkiem, który trzeba zapłacić, więc tak też się zdarza. Jest to karta dużej elastyczności i takiego zdawania sobie sprawy z tego, że jedyną pewną w życiu to są właśnie zmiany, więc na pewno dzisiaj można być na dole, jutro na górze, dzisiaj może coś być, jutro może tego nie być, tak? No i oczywiście warto łączyć tutaj te energie, jak gdyby lawirować między tymi różnymi energiami. Warto też w tej karcie zrobić sobie taki bilans, rozliczenie, gdzieś tam przyjrzeć się wszystkim za i przeciw, szczególnie jeżeli macie jakąś decyzję do podjęcia, nie do końca potraficie ją na ten moment podjąć. To właśnie być może ten bilans Wam to umożliwi. Przyjaźń dla Was, kochani. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. No i moi kochani, mag dla Skorpiona, tak? Bo się zagubiłam przez moment. Tak, mag dla Skorpiona. Więc drogi Skorpionie, no na pewno karta, która mówi o takiej możliwości tworzenia, możliwości kreacji, o działaniu, o dużym skupieniu, kiedy Twoja energia jest właśnie skoncentrowana na jakimś jednym temacie i to oczywiście powinno się pięknie rozwijać. Na pewno masz w swoich rękach wszystkie talenty, wszystko to, co jest potrzebne, aby osiągnąć właśnie ten pomysł, o którym myślisz, więc działaj, po prostu działaj. Masz też potencjał, no masz możliwości najogólniej rzecz biorąc, więc tylko na pewno trzeba zacząć działać, bo z samego planowania i myślenia, no niestety wszystkiego nie ma, tak? Trzeba jeszcze przejść do działania. Na pewno Siła woli, na pewno skupienie, na pewno właśnie taka umiejętność skoncentrowania się na jednym celu, na jednym przedmiocie działania. I wszystko to, co jest obok, przestajemy na to patrzeć, tak? Bo to wszystko Was rozprasza i jakby tą energię rozrzuca. Ale tutaj jest taka umiejętność właśnie skupienia się. Wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. No i kochani, strzelec, a strzelec ma dzisiaj kartę diabełka, więc przede wszystkim, drogie strzelce, uważajcie na wszelkie nałogi, na wszelkie uzależnienia, na wszystko to, co gdzieś tam Was potrafi wciągnąć jak ruchomy piasek, tak? Więc na takie rzeczy uważajcie. No jest to rodzaj takiego poczucia, że mamy związane ręce, że nie możemy w pewnej sytuacji nic zrobić, tak? Że nie mamy innego wyjścia, jak właściwie tylko zaakceptować ten stan. I teraz w momencie, kiedy zaakceptujemy ten stan, może będzie jakoś łatwiej z niego się wyrwać. Więc to jest oczywiście takie uwiązanie wbrew naszej woli, <clears throat> taka utrata też niezależności, wolności, co myślę, że dla strzelca jest szczególnie dotkliwe i bolesne. Na pewno tutaj możecie być pod wpływem innych osób i to niestety też mogą być osoby bardzo toksyczne, więc na to, kochani, szczególnie uważajcie, tak, żebyście w jakiejś nieświadomości w takie relacje nie dali się wplątać, więc trzeba mieć tutaj otwarty umysł, żeby właśnie taką toksyczność kogoś wychwycić jak gdyby od razu, tak, nie dać się w to wciągnąć. Warto w tej karcie też panować nad umysłem w sensie, żeby nie oczekiwać najgorszego, żeby nie myśleć pesymistycznie, żeby nie pozwalać kierować nami, naszym lękom, naszym obawom, naszym strachom, jakimś fobiom, tak? Tylko żeby właśnie bardziej to wszystko racjonalizować i porzucać takie właśnie myśli i takie energie. Kochani, refleksja. Miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. Koziorożec. Koziorożec, moi drodzy, ma dzisiaj kartę księżyca, czyli pewne rzeczy dla Ciebie są ukryte, tak? O czymś nie wiesz. Możesz być zdezorientowany w związku z tym, w tej sytuacji, w której się znajdujesz. Mogą jakieś też lęki tutaj Ci towarzyszyć, jakieś obawy. Możesz też być w iluzji, tak? Czyli tworzysz sobie jakieś obrazy, bo nie wiesz, czegoś nie wiesz, nie masz konkretu, nie masz odpowiedzi, to sobie coś wyobrazisz. Twoja wyobraźnia ci będzie podsuwać właśnie jakieś takie obrazy, ale one niestety nie są prawdziwe. To jest iluzja, którą tworzy nasz umysł. Równocześnie tutaj ta nasza wyobraźnia też może uwalniać jakieś demony, które gdzieś tam w nas tkwią. No i oczywiście pełni obaw, pełni właśnie takiego cierpienia w związku z tym, no niestety możemy się poddawać tej ciemnej energii. Więc postarajcie się mimo wszystko, że jest ciemno, bo przy księżycu jest ciemno, jednak wykorzystać chociażby tą poświatę, którą księżyc nam daje i dostrzec prawdziwą naturę różnych rzeczy, tak? Czyli zaakceptować też to, że nie do końca wszystko widzimy, ale jednak coś widzimy, więc skupić uwagę na tej prawdzie, tak? Więc po to, aby nie stracić celu, kierunku, aby nie stracić jakby wiary w to, że możemy iść w tym kierunku dla nas prawidłowym, jednak iść. No i pamiętajcie o tym, że księżyc zaburza nam taką jasność myślenia. No niestety, wszystko jest właśnie takie zacienione, zaciemnione i jest często właśnie jedną wielką iluzją. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No i moi drodzy, wodnik. Wodnik dzisiaj ma dwójkę buław, a więc drogi wodniku, no stoisz najwyraźniej na jakimś rozstaju, zastanawiasz się, co powinieneś zrobić. No i tutaj to jest dobry czas na to, aby zastanowić się właśnie, aby przemyśleć wszystko, aby też postawić czoła tej sytuacji, tak, bo czasem właśnie uciekamy, no więc tutaj warto tak odważnie stanąć, warto to wszystko przeanalizować. Jeżeli się zastanowicie, to ja myślę, że bez problemu będziecie potrafili wyciągnąć właściwe wnioski i wtedy już ta decyzja wcale nie będzie taka trudna i taka niemożliwa do podjęcia. Bardzo możliwe, że to jest takie poszukiwanie drogi, której no przynajmniej wy nie znacie, albo w ogóle nawet i nikt przed wami tą drogą jeszcze nie szedł, tak też może być, czyli odkrywacie coś nieznanego, no i możecie być po prostu pierwsi, tak, w tym właśnie rozwiązaniu. Na pewno was widać, na pewno się wyróżniacie w tym momencie z tłumu, no i jesteście śmiali, odważni i myślę, że też chętnie podejmiecie ryzyko, jeżeli tylko się zastanowicie nad tym i przestaniecie właśnie się bać utraty tego czegoś, czego nie wybierzecie, tak? Bo wybieramy jedno, tracimy drugie i ta obawa tutaj może was blokować. I dla was cisza, kochani. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi, w ciszy znajdziesz ukojenie. No i pozostała nam, kochani, rybeczka, karta świata dzisiaj dla ryb, a więc moi drodzy, no na pewno kończy się jakiś etap, tak? Jeżeli świat to zamknięcie etapu, osiągnięcie jakiegoś celu, tak? Można powiedzieć spełnienie, radość, która za tym podąża. No i też oczywiście myślę, że byliście bardzo zaangażowani. Jeżeli udało się Wam przejść całą drogę i dotrzeć do tego punktu, to znaczy, że działaliście z wielkim zaangażowaniem. No i oczywiście dużo wnieśliście, tak, do tego, aby to się zrealizowało. Na pewno to jest też takie poczucie satysfakcji, które pozwala nam dzielić się z innymi tym, co się posiada, tak? Więc to też jest jakby tutaj takie, można powiedzieć, łatwiejsze, bo jak my się dobrze czujemy, jesteśmy szczęśliwi, spełnieni, to chcemy też, aby obok nas inni ludzie również byli szczęśliwi i spełnieni. Oczywiście jest to karta również dalekich podróży, Więc może jakieś wyjazdy, no mamy wakacje, więc może jakieś dalekie zagraniczne podróże. Może oczywiście to być kontakt też z osobami, które są gdzieś w dużym oddaleniu za granicą, czy nawet za wodą mniejszą, większą. Kontakt z takimi właśnie ludźmi. No i cóż, i karta jeszcze dla Was, drogie rybki, przyjemność. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Dobrze, bierzemy aniołki. Wylosujemy sobie 3 karty anielskie jako 3 rady dla Was. No ewentualnie, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, na które chciałby dziś uzyskać odpowiedź, też można w ten sposób do tych kart podejść. A więc grupa numer 1, kochani. Grupa numer 2. No i grupa numer 3. Tak. I już będziemy czytać. Co tu mamy? Jedyneczka, kochani, to jest nie, nie z wykrzyknikiem, czyli takie zdecydowane nie. I już to będziemy czytać, bo tutaj jest ładny opis. Tak. Odpowiedzią na Twoje pytanie jest zdecydowane nie. Nie powinna Cię ona jednak martwić, ponieważ z czasem zrozumiesz, dlaczego taka odpowiedź była dla Ciebie najlepsza. My często mamy taki bunt, prawda, przed nie, a jednak czasem właśnie potrzeba czasu, aby to zrozumieć. Dwójeczka, kochani, decyzja należy do Ciebie. Decyzja należy do Ciebie. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w Twoich rękach. To w Tobie jest moc niezbędna do przezwyciężenia wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy Cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami. Aby dojść do korzystnego rozwiązania, sytuacja ta wymaga Twojego unikalnego spojrzenia na nią i skorzystania z Twoich wcześniejszych doświadczeń. No i kochani, trójeczka. Pokojowe rozwiązanie. Wyzwania, które przed Tobą ostatnimi czasy stawały, nareszcie dobiegną końca. Konflikt zniknie i w krótkim czasie zostanie zastąpiony harmonią. Wszyscy będą podzielali poczucie spokoju, nawet jeśli część z tych osób nie do końca się z tym zgadza. Wszelkie konflikty zostaną rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Może to oznaczać sprzeczkę z pracodawcą, zmagania prawne, arbitrażowe załatwienie spraw oraz konflikty z rodziną i przyjaciółmi. Bądź skłonny do przebaczania i wykazywania zrozumienia w stosunku do tych, którzy byli w błędzie. Pozwól, aby zapanował spokój, jednocześnie będąc łaskawym i pozwalając innym zachować godność.
No tak, czyli tyle mamy, kochani, na temat piątku. No i teraz przyjrzyjmy się po kolei sobocie. Więc to będzie tak, sobota, czyli 29 lipca, kochani, 2023 roku. Wibracja soboty to będzie siódemka. No i siódemka to oczywiście taka energia, kiedy my bardziej od takiej aktywności na zewnątrz właśnie skupiamy się na takim swoim wewnętrznym świecie, tak? Często odrywamy się troszeczkę nawet od rzeczywistości w tej energii. I oczywiście można tutaj medytować, można uczyć się czegoś, tak? Można generalnie analizować pewne rzeczy, czytać książki. Czasem to są właśnie takie momenty, kiedy zaszywamy się we własnym domu i po prostu z herbatą i z książką odcinamy się od całego świata. Natomiast myślę, że mimo wszystko ta siódemka z dzisiejszej, to znaczy z soboty, nie będzie aż taka bardzo odcinająca, ponieważ księżyc jeszcze przez całą sobotę będzie w znaku Strzelca i właściwie aż do rana, do niedzieli, tak? Bo dopiero wtedy zrobi ingres do Koziorożca. Więc przy energii Strzelca myślę, że ta siódemka, tak jak mówię, nie bardzo Was odetnie. Może będziecie rozmyślać, może będziecie planować tutaj przyszłość, ale właśnie widzę to planowanie z takim dużym rozmachem, tak jak to właśnie potrafi Strzelec. Czyli będziecie czuli w sobie tą energię, tą chęć do działania i nawet jeżeli dzisiaj tego nie zrobicie, bo skończy się na planowaniu, to te plany będą naprawdę dalekosiężne i będą mieć ogromny rozmach. Można powiedzieć rozległe, związane z ludźmi, związane z podróżami, tak? To wszystko właśnie będzie się w nich zawierać. Na pewno też dużą rolę tutaj będzie odgrywać poczucie wolności, niezależności, więc takie tematy dzisiaj będą ważne. No i oczywiście nauka. Nauka, będziecie się może chcieli dzisiaj czegoś właśnie uczyć, w zaciszu nawet domowym, sami dla siebie. No i kochani, weźmiemy sobie kartę z pozytywnych inspiracji, tak? Weźmiemy sobie jedną kartę dla nas wszystkich na sobotę. I to będzie, kochani, karta, która brzmi następująco. Niemożliwe to słowo istniejące wyłącznie w słowniku. No chyba tak, no to jest właśnie słowa, które może wypowiedzieć strzelec, tak? Księżyc znaku strzelca mówi, niemożliwe nie istnieje. Istnieje, ale tylko w słowniku, tak? Okej, moi drodzy, czyli co? Sobota, idziemy do niedzieli. Niedziela, moi drodzy, to będzie już 30 dzień lipca 2023 roku. Wibracja dnia to będzie ósemka, a księżyc, tak jak powiedziałam, o godzinie 5:44, czyli wczesnym porankiem, przejdzie do znaku Koziorożca. No i cóż, no jest to niedziela, dzień odpoczynku, więc myślę, że nie będziecie bardzo zapracowani, tak? No chyba za wyjątkiem tych, którzy rzeczywiście w niedzielę pracują, muszą pracować.
Na pewno będzie tutaj dużo siły, odczujemy taki przypływ sił. No, nie zachęcam do pracy, no jednak miejmy ten dzień odpoczynku, tak, jeżeli pracujecie przez cały tydzień. Natomiast ci, którzy faktycznie idą dziś do pracy, to myślę, że pomimo niedzieli to będzie dzień bardzo intensywny i warto nie zmarnować tej energii. Skoro i tak już jesteście w pracy, no to wykorzystajcie. Na pewno, skoro nie praca, to przynajmniej plany. Więc możecie mieć dzisiaj taką pokusę, żeby właśnie robić plany. Plany dalekosiężne, bo w ósemce wszystko to, co związane z materią, z pieniędzmi, no powinno to pójść sprawniej, powinno to jakby tak bardziej tych kształtów szybciej nabierać, tak? No i oczywiście ósemka to również siła fizyczna, czyli być może dzisiaj właśnie tą aktywność wolnego dnia wykorzystamy w taki sposób właśnie, czy pójdziemy na trening jakiś, czy wybierzemy się, nie wiem, na jakąś wyprawę w góry, niższe bądź wyższe, w zależności od kondycji, od możliwości. No w każdym razie intensywnie, tak? Więc to może być bieganie, może to być rower, może to być daleki spacer chociażby, tak? Więc myślę, że ten wysiłek fizyczny dzisiaj będzie dla nas odpowiedni. Z kolei ósemka też powoduje, że jesteśmy trochę bardziej nerwowi i rozdrażnieni i na to trzeba uważać, żeby się nie dać sprowokować, bo przecież ta energia wpływa na wszystkich, nie tylko na Was. No, może ten koziorożec troszeczkę to jakby tak powiedzmy uspokoi, ale z kolei w koziorożcu my mamy poczucie władzy i poczucie racji, tak? Więc tutaj właśnie te nerwy mogą zostać gdzieś tam uruchomione, bo będziemy chcieli postawić na swoim, pokazać, że to ja mam rację, ja wiem lepiej i tak dalej, i tak dalej. Więc z taką energią możemy się dzisiaj zderzyć. No i kochani, pozytywna inspiracja dla nas wszystkich na niedzielę to będzie: Twoje życie staje się najpiękniejsze, gdy kochasz siebie. No myślę, że przekaz nie tylko na niedzielę, na każdy dzień tygodnia, ale skoro dzisiaj został wylosowany, to nie zapominajcie właśnie o tym, aby kochać siebie. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego piątku, cudownego weekendu. Na kanale są już, kochani, prawie wszystkie czytania miesięczne. Jeszcze tylko jutro ostatnie dwa. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że to tak długo trwało, ale no tak to musi być po prostu. Muszę mieć czas na wszystko. Muszę ten czas dzielić równo i sprawiedliwie. Więc, kochani, cudownego weekendu i słyszymy się w poniedziałek.